Ujrzał wysoką drabinę. Nauczanie domowe, 10 lipca. Księga Rodzaju, rozdział 28, wersety od 10 do 22. Kiedy Jakub wyszedł z Beerszeby, wędrował do Haranu. Trafił na jakieś miejsce i tam się zatrzymał na nocleg, gdyż słońce już zaszło. Wziął więc z tego miejsca kamień i podłożył go sobie pod głowę, układając się do snu na tym właśnie miejscu. We śnie ujrzał drabinę opartą na ziemi, sięgającą swym wierzchołkiem nieba oraz aniołów bożych, którzy wchodzili w górę i schodzili na dół. A oto Pan stał na jej szczycie i mówił: Ja jestem Pan, Bóg Abrahama i Bóg Izaaka. Ziemię, na której leżysz, oddaję Tobie i Twemu potomstwu, a potomstwo Twe będzie tak liczne jak proch ziemi. Ty zaś rozprzestrzenisz się na zachód i na wschód, na północ i na południe. Wszystkie plemiona ziemi otrzymają błogosławieństwo przez Ciebie i przez Twych potomków. Ja jestem z Tobą i będę Cię strzegł, gdziekolwiek się udasz, a potem sprowadzę Cię do tego kraju. Bo nie opuszczę Cię, dopóki nie spełnię tego, co Ci obiecuję. A gdy Jakub zbudził się ze snu, pomyślał: prawdziwie Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem. I zdjęty trwogą rzekł: o, jakże miejsce to przejmuje grozą. Prawdziwie jest to dom Boga i brama do nieba. Wstawszy więc rano, wziął ów kamień, który podłożył sobie pod głowę, postawił go jako stelę i rozlał na jego wierzchu oliwę. I dał temu miejscu nazwę Betel. Natomiast pierwotna nazwa tego miejsca była Luz. Po czym złożył taki ślub: Jeżeli Pan Bóg będzie ze mną, strzegąc mnie w drodze, w którą wyruszyłem, jeżeli da mi chleb do jedzenia i ubranie do okrycia się, i jeżeli wrócę szczęśliwie do domu ojca mego, Pan będzie moim Bogiem. Ten zaś kamień, który postawiłem jako stelę, będzie domem Boga. W czasie podróży, kiedy Jakub jest sam, następuje coś, co go zaskakuje. Zobaczył we śnie drabinę i schodzących i wchodzących po niej aniołów. Charyzmatycy by powiedzieli widzenie prorockie. Teologowie kanał łaski. Współczesna popkultura winda do nieba. A może mistrzowie życia duchowego powiedzieliby osobiste doświadczenie religijne. Więc gdy przyjrzymy się temu, Co przeżył Jakub, jest to bez wątpienia ingerencja Boga, podkreślająca po pierwsze świętość. Świętość tego Boga, który jest w niebie, ale interesuje się ziemią, która tutaj również otrzymuje promień tej świętości. Jakub znalazł się niejako na styku tego strumienia łaski, tego błogosławieństwa. I nie ma wątpliwości, że Jakub w tym widzeniu zobaczył coś, czego nie mógł rozumieć, ponieważ tą drabiną jest Jezus. Jezus, który o sobie samym powiedział, że w nim wstępują i zstępują aniołowie. On jest tą drabiną, on jest tą drogą, on jest tym połączeniem, tym pomostem między niebem i ziemią. To on jest właśnie tym strumieniem łaski. Ale wracając do Jakuba, który tego wszystkiego nie rozumiał, co my możemy rozumieć, znając iż i Stary, i Nowy Testament, on rozumiał, że Bóg daje mu jakiś sygnał. Sygnał, który on odczytał jednoznacznie. To miejsce jest wyjątkowe. Widzimy zachwyt, ale widzimy i trwogę. Widzimy zapowiedź błogosławieństwa i zapewnienie opieki. I też reakcja od razu Jakuba jest taka, że składa ofiarę i równocześnie ślubuje, że Bóg będzie jego Bogiem. Bardzo osobiste stwierdzenie, że to nie będzie już tylko Bóg mojego dziadka, mojego ojca, to będzie mój Bóg, bo ja mam to doświadczenie. Warto w tym miejscu wspomnieć o czymś, o czym napomknął przy interpretacji Słowa Bożego, przy czytaniu Słowa Bożego papież Benedykt XVI. Powiedział mianowicie o objawieniu prywatnym, które wnieść może nowe aspekty w rozumienie Słowa. I to osobiste doświadczenie Jakuba właśnie to sprawiło. Wniosło nowe aspekty w rozumienie Boga, w rozumienie kontaktu i w rozumienie Mesjasza. Tego on jeszcze wszystkiego nie rozumiał, ale ten aspekt to jego osobiste, prywatne doświadczenie spowodowało i my dzisiaj możemy się na nim opierać. To objawienie prywatne stało się częścią objawienia publicznego, kościelnego, pełnego. I nasze prywatne objawienie, które otrzymujemy, bo Bóg do nas mówi, bo my przyjmujemy to, może stawać się również dla nas takim poruszeniem, zaproszeniem i wnosić jakiś nowy aspekt w dotychczasową pobożność. Zadanie dla Ciebie na dziś. Pomyśl o takich aspektach pobożności, modlitwy, które zmieniły się pod wpływem tego, że miałeś jakieś albo masz osobiste doświadczenie Bożego Słowa, Bożego działania, Bożego natchnienia. Niech Ci w tym przyglądaniu się Twojej drabinie błogosławi Wszechmogący Bóg, dawca objawienia, Ojciec, Syn i Duch Święty.